Tam przejdziemy.
Tak.
Żeby tutaj wytrzymać na drodze, tak jak było to zgłoszone. Jeżeli policja nie zrobiła objazdu, to po prostu nie otrzymała tutaj odpowiedniej. Dawaj, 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 dawaj to. Zapałki, zapalił. Czekaj. Tu uważaj teraz. Bartek, stój! Dobra, pal drugi, pal drugi. I odejdź. Odejdź.
Dobra, ej, weź.
Ej, robisz to za Proszę Państwa, jesteśmy na ulicy, traktory wyjeżdżają na drogę. To, do czego namawiali nas politycy, zostańcie w domu, nie wychodźcie, to się nie spełniło. Dzisiaj po prostu ludzi nie da zatrzymać się w domu. Gospodarstwa upadają, ludzie nie mają pieniędzy, pieniędzy, nie mają perspektyw. Będziemy na tej drodze dzisiaj wiele godzin, by osiągnąć odpowiedni cel. Zobaczcie, kolejne traktory, piękne, dofinansowane. Tu ma co upadać, chodźmy tam, tutaj ma co upadać, tu ma się co niszczyć. Tu, zobaczcie za mną, mówiliśmy, zrobimy wam piekło na drodze i zrobimy wam na drodze wielkie blokady. Jeżeli dzisiaj zrobimy to w jednym miejscu, to za chwilę zrobimy to po prostu w kilku miejscach więcej. Tej desperacji, tego nie da się już po prostu zatrzymać. Jesteśmy oburzeni niemocą rządu, jesteśmy oburzeni tym, jak bardzo nas okłamali, oszukali. Wielu nas przestrzegało, że to są oszuści, ale tak naprawdę dzisiaj tymi oszustami okazali się Wszyscy, którzy, yy, którzy albo rządzili, albo chcą rządzić. Tutaj osiem godzin traktory mają jeździć w, w kółko, zablokują drogi, a my poprosimy, a my poprosimy Morawieckiego, żeby przeprosił wszystkich kierowców, których, którzy dzisiaj ucierpią. On ma ich przeprosić, nie my. To on to zrobił.
Tak, widać, że rolnicy się w końcu jednoczą na tym terenie, na tym typowo pisowskim terenie, bo to widać ich zmartwione miny yy, i to jest właśnie, pokazuje to, te ich miny pokazują, że ci rolnicy są zastraszani. Zastraszani przez, yy, przez jak władze pisowskie, przez polityków, żeby nic nie robić, żeby nie robić takich strajków, ale jednak dzisiaj pokazali, że trzeba, no przecież oni mają wiele do stracenia, to jest być albo nie być dla ich gospodarstw, to jest bardzo istotne. Dlatego jesteśmy tu wielką siłą, przyjechaliśmy z Wielkopolski, z różnych rejonów, można powiedzieć z całej Polski, przyjechaliśmy z różnych rejonów i będziemy wspierać produkcję trzody, polską produkcję trzody chlewnej. My, my rolnicy, my konsumenci, bo to ja na przykład nie mam hodowli, ale jest ważne to, żeby polski schabowy był na naszych, był na naszych stołach.
Także codziennie upadają setki gospodarstw rolnych. Wojna światowa. Znikają polskie gospodarstwa licytowane są przez komorników.
Tu jedzie firma paszowa, która ma taki sam problem, jak mają rolnicy. Nie boją się, nie boją się razem z nami. Wytwórcy pasz, koncentratów, tego co zwierzęta jedzą, są dzisiaj razem z rolnikami, a rolnicy są na drodze. Zobaczcie, to nie są małe manufaktury, to są piękne, bogate firmy, które niestety chylą się ku upadkowi.
Wielki protest Michał Morawiecki Wielkopolskie wypowiada Znikną około siedemset tysięcy żywności.
Stoją.
Decyzji polityków za kilka roku. To niszczenie polskiego rolnictwa. Setki gospodarstw rolnych. Zaczynamy wojnę o Polskę.
Przyjmiemy kolejny,
Trzeba obronić polską ziemię, dziedzictwo naszych ojców i dziadów.
umowy.
To Z premierem na czele to niszczenie polskiego rolnictwa. W tym samym czasie codziennie upadają setki gospodarstw rolnych, a na naszych oczach znika polska produkcja żywności. Ogromne zagraniczne korporacje. Rolnictwa.
Pomyślcie, ludzie!
Naprawdę, ustąpcie, bo to już jest desperacja!
Jakby ta matka z tym dzieckiem tam stała, co byś zrobił, chłopie?
Poczekaj! Nas wykończą, nie będą!
Wstyd! Nic więcej! Wstyd! Powinieneś to ściągnąć! Kurwa, trzymasz to!
Wojaki, kurwa, w mundurze!
A widzicie tego orła, którego macie
Swoje dzieci! Podnieś go do góry, kolego! Panie władzo!
No spójrz w oczy!
Spójrz mi w oczy, ja mam dziecko chore! Spójrz mi w oczy! Co się śmieje? Nie, nie, przepraszam do mnie, ja mam dziecko chore! Co mam kupić, kurwa? Mam się powiesić? Żeby dziecko miało rękę? Chcesz, to dawaj mi linę, powieszę się! Chcesz, chcesz, tak? Twoje dzieci będą miały emeryturę, bo mi wszystko wybiją! Słuchaj, będziesz starszy, będą cię prostować, też będą cię bić, zobaczysz! Albo twoich dzieci, twoje dzieci.
To co je blokujecie? To co nas blokujecie? Jak nie było zgody?
Co zęby zagryzasz? Co zęby zagryzasz?
Strumień zimnej wody i delikatny detergent. Jedyna rada dobra, naprawdę. Serio.
Swoim kolegom, żeby tego nie Dobra, nie mam pretensji, ale
Ale mnie tu nie było, proszę pana. Chcę z dobrej woli wytłumaczyć człowiekowi, co zrobić.
Następnym razem niech broń wyciągną, będzie łatwiej.
Ale słuchajcie, ja chcę mu z dobrej woli wytłumaczyć, co ma zrobić, żeby go nie piekło.
Ja trzy metry stałem, kurwa, od was.
Ale gdzie od nas, człowieku? Ja byłem parę kilometrów stąd. Ja wysiadłem powiedzieć mu, co zrobić, żeby go nie bolało, żeby go nie piekło.
Cały czas wodę. Tam jest, tam jest kran.
My go znajdziemy. Nie groźcie, panowie, nie groźcie, naprawdę, bo to nie na tym polega.
Chłopakowi, niech idzie pod jakiś kran strumieniem wody, niech sobie to umyje mocno.
Tam jest kran,
Bo to jest jedyne co, nie trzyjcie tego. Bo...
Człowieku, dzieci były, to co jakim gazem?
Małe dzieci
Co robisz? Dowodzicie tu? Nie, nie spokojnie, kurwa, w oczy spokojnie! W oczy!
Jakie spokojnie?
Kurwa, dzwoń po swoją prewencję! Niech pan dzwoni! Niech dają gaz! Gdzie jest dowódca?
Proszę pana, chce pan porozmawiać z dowódcą?
Nie, tak.
No to niech mi pan da.
Moje dziecko stało,
tak? Spokojnie, jak pan mi krzyczy przez ucho, ja nie słyszę nic.
To ja bym wolał, żeby pan mi krzyczał, niż gazem po oczach dawał. Pan się zastanowi, co pan woli. Jak dojdziemy do władzy, to tacy ludzie będą piętnowani, nigdy nie będą nosić munduru, a przyjdzie taki dzień, pan to wspomni. Gdzie pan ma nazwisko na tej koszulce?
Bardzo dobrze!
Niech to przyjdzie, niech się przeprosi.
Po co ten radiowóz już przesunęli?
Ja go proszę!
Jak go nie przywiozą?
Nie, nie, ale nie powinni tam pojechać dalej. Nie było ustalone, nie było uzgodnione.
Tyle, co co tam się stało.
Tak władza traktuje rolników. My czekaliśmy tydzień, żeby legalnie zrobić tą manifestację. Dać, wylegitymować człowieka, który psiknął gazem. Mamy zdjęcie, mamy wszystko, nie chcą pokazać, kto to zrobił. To jest nie, niepojęte. Jest dowódca i nie chcą, nie, nie chcą dać informacji.
Proszę.
To stoimy. No policja nie chce dać człowieka, który psikał gazem po oczach. Muszą...
To, to ten młody.
Puścimy, jak dadzą człowieka. Puścimy. Puścimy, Natalia, puścimy, jak dadzą człowieka.
Po co wyście tu przyjechali, po co myśmy tu przyjechali?
Albo wybijają zdrowe
Mamy się iść powiesić, czy co mamy iść zrobić?
Nie wiem, proszę pana, nie odpowiem, bo nie wiem, nie mam wiedzy.
Nikt nic nie wie, a zwierzęta cierpią, wszyscy cierpią.
Ja na powierzchni jest dwieście czterdzieści świń, jest dziewięćset dwadzieścia świń. To powiecie, co ja mam im powiedzieć?
To jest test dla polityka. Albo załatwi, a jak nie załatwi, to co to za polityk? Tu trzeba powiedzieć jasno i prosto. To nie polityk. To człowiek od chodzenia po Sejmie i nic więcej. My potrzebujemy ludzi sprawnych, którzy nie potrafią, którzy nie potrafią powiedzieć człowiekowi nie. I albo to zrozumiemy wszyscy razem, albo nikt. Najgorsze jest to, że dzisiaj nie ma tych polityków, co tu przyjeżdżali przez tydzień, przez dwa tygodnie, bo się będzie coś działo. To trzeba mieć cywilną odwagę, żeby wyjść do ludzi, jak stoją traktory. Wiecie, co robili ho- w Holandii, w Niemczech rolnicy, jak strajkowali? Strajkowali, bo bronili swojej minister, bo ona pół roku temu opowiedziała się za rolnikami. To jest u nas nie do pomyślenia. Nasz polityk po prostu chodzi za ministrem, za premierem, nosi mu teczkę i tylko patrzy, żeby go nie zwolnił. A tam potrafiła się kobieta postawić za chłopami.
I oni stanęli za nią. My też byśmy stanęli za każdym ministrem, który stałby za nami. No ale u nas takich nie ma. Jeszcze do wszystkich ludzi, którzy tutaj przyszli. Jesteście wielcy. Każdy poszczególny, który tutaj przyszedł. Ja wiem, jak to jest trudne brać udział w manifestacji, kiedy rządzi taki, taka władza. Gdzie rolnik się boi? Gdzie rolnik się boi, bo za udział w strajku może mieć kontrolę weterynarii albo jakąś inną. No to jest nie do pomyślenia. Niech sobie każdy tak w ciszy odpowie. Czy nie boicie się, że jutro przyjdzie do was weterynarz i będzie miał jakieś pretensje, bo macie coś nie tak? Taka jest ta władza. To nie jest władza, która nas reprezentuje. Słyszeliście, co wczoraj mówił Tusk do Kaczyńskiego? Chodźcie, chodź Kaczyński na pole ubite. Niedługo tylko zostaną ubite pola u nas i nic więcej. Ja wiem, że to wymagało od was bardzo dużej odwagi. Tutaj przyjść, być, stać. A nie każdy przyszedł. Ci, co przyszli, to jest bardzo duże. Wiem, że się boicie. Ja też się boję.